Witam. W XXI wieku Stany Zjednoczone prowadziły dziesiątki operacji wojskowych, które miały, w cudzysłowie, ratować świat przed terroryzmem i dyktaturami. Brzmi całkiem szlachetnie, prawda? Ale spójrzmy bliżej. W 2001 roku zaatakowały Afganistan, by zniszczyć Al-Kaidę. A efekt był taki, iż 20 lat wojny, tysiące zabitych cywilów i chaos po wycofaniu w 2021 roku. Irak w 2003 obalili Saddama, szukając broni masowego rażenia, której nie było. Zostawili kraj w ruinie z setkami tysięcy ofiar. Libia 2011? Humanitarna interwencja zakończyła się upadkiem Kaddafiego i dekadą anarchii. Syria, Jemen, Somalia. Wszędzie drony, naloty i hasła o walce z terroryzmem. Ale często to cywile płacili najwyższą cenę. Stany Zjednoczone lubią sobie mówić o wolności, ale ich operacje często przynoszą chaos i destabilizację niż raczej pokój. Czy to są naprawdę dobre misje dla dobra świata? A może to tylko walka o wpływy i walka z tymi, którzy są dla nich niewygodni po prostu. Nie bądźmy bezkrytyczni. Pomyślmy. Zachęcam do komentarzy, do subskrypcji mojego kanału, do udostępnienia moich filmików. Marcin Marciniak o tym, co ważne. Trochę długi film.